Wybierając smartfon, najczęściej szukamy urządzenia niedrogiego, ale też takiego, które będzie spełniało wszystkie nasze potrzeby. Niestety, ze względu na inflację i rosnące ceny, o taki wybór jest coraz trudniej, ponieważ dzisiaj za każdą super fajną funkcjonalność producenci lubią policzyć sobie po cenie premium. Czy to oznacza, że dzisiaj na rynku nie ma już opłacalnych telefonów? Spokojnie, są, tylko trzeba ich trochę poszukać. Zanim jednak zaczniemy, określmy sobie, co tak naprawdę oznacza opłacalny smartfon. No cóż, dla mnie taką najbardziej, powiedzmy sobie, opłacalną półką jest ta do dwóch tysięcy złotych. To właśnie bowiem tutaj smartfony mogą pochwalić się flagowymi bądź eksflagowymi komponentami, bardzo dobrą jakością wykonania, no i funkcjami, o których telefony za przysłowiowego tysiaka mogą jedynie pomarzyć. Jakie więc urządzenia do dwóch tysięcy złotych warto wybrać? Oto lista pięciu smartfonów, na które warto zwrócić uwagę na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam! A zaczynamy od telefonu, który niedawno miał swoją premierę i który zdecydowanie jest jednym z najbardziej opłacalnych wyborów na początku tego roku. Tutaj w maksymalnej konfiguracji mamy całkiem niezły procesor, dwanaście gigabajtów pamięci RAM i aż pięćset dwanaście gigabajtów miejsca na dane. Oprócz tego Poco X sześć Pro to także ekran AMOLED z H D R dziesięć plus, stu dwudziestohercowym odświeżaniem i jasnością maksymalną na poziomie aż tysiąca ośmiuset nitów. Oprócz tego mamy tutaj aparaty w postaci sześćdziesięcioczteromegapikselowej jednostki głównej i ośmiomegapikselowego szerokiego kąta. I oba te obiektywy bardzo dobrze radzą sobie nawet w słabym świetle. Klienci na pewno zadowoleni też będą z baterii, która tutaj ma pięć tysięcy miliamperogodzin i można ją bardzo szybko naładować przy pomocy ładowarki sześćdziesiąt siedem watów, która dołączona jest do zestawu. Jednym z głównych atutów jest tutaj też system HyperOS, który pozwala na bardzo daleko idącą personalizację, jak chociażby ustawienie sobie tapety ekranu blokady w dokładnie takim stylu, jak ma to miejsce w iPhone'ach. Za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na pewno nie ma tutaj więc na co narzekać. Poco ma jednak bardzo trudną konkurencję w postaci zeszłorocznego średniaka OnePlusa, który teraz staniał i stał się propozycją naprawdę trudną do odrzucenia. OnePlus Nord trzy może bowiem pochwalić się procesorem MediaTek Dimensity dziewięć tysięcy, szesnastoma gigabajtami pamięci RAM i dwustu pięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami miejsca na dane. Ponadto ekran tutaj to AMOLED o rozdzielczości półtora K z szybkim odświeżaniem, a w przypadku aparatów mamy optycznie stabilizowaną matrycę główną o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli i ośmiomegapikselowy szeroki kąt. Finalnie bateria tutaj to pięć tysięcy miliamperogodzin, a ładowane jest z mocą osiemdziesięciu watów i tutaj ładowarka także jest w zestawie. Telefon był świetną propozycją już za dwa i pół tysiąca złotych, a poniżej dwóch tysięcy, no sami przyznacie, nie ma o czym dyskutować. Bardzo podobna sytuacja występuje w przypadku Motorola, której smartfon Edge czterdzieści Neo jest dzisiaj jedną z najciekawszych propozycji. Wszystko dlatego, że za tysiąc dziewięćset złotych mamy tutaj bardzo ciekawie wyglądający smartfon ze świetnym ekranem P O L E D, odświeżanym w stu czterdziestu czterech hercach z H D R dziesięć plus. Procesor tutaj to MediaTek Dimensity siedem tysięcy trzydzieści, a do dyspozycji mamy dwanaście gigabajtów pamięci RAM i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów miejsca na dane. Warto tu też zwrócić uwagę na aparaty, ponieważ obok stabilizowanego optycznie modułu głównego o rozdzielczości pięćdziesiąt megapikseli mamy tutaj trzynastomegapikselowy szeroki kąt, który dzięki możliwości autofokusu może robić także za aparat do makro. Jak przystało na Motorola, telefon jest też niesamowicie lekki, ponieważ waży zaledwie sto siedemdziesiąt dwa gramy. Pomimo tego producentowi udało się tam upchnąć baterię pięć tysięcy miliamperogodzin, która ładowana jest z mocą sześćdziesięciu ośmiu watów. Jeżeli dodamy do tego pełną wodoodporność na poziomie I P sześćdziesiąt osiem, wykończenie z ekoskóry i niesamowite kolory od Pantone, no trzeba przyznać, że otrzymamy naprawdę wyjątkowy smartfon, obok którego ciężko przejść obojętnie. Jeżeli ktoś natomiast fascynuje się mobilną fotografią, no to swoje kroki powinien zwrócić w kierunku Oppo Reno dziesięć. Za mniej niż dwa tysiące złotych mamy tutaj bowiem zestaw naprawdę fajnych aparatów, szczególnie jeżeli mowa o obiektywie głównym o rozdzielczości sześćdziesiąt cztery megapiksele oraz obiektywie do dwukrotnego przybliżenia o rozdzielczości trzydziestu dwóch megapikseli, który w takiej cenie zdecydowanie należy do rzadkości. W innych aspektach Oppo też absolutnie nie zawodzi. Mamy tutaj świetny ekran AMOLED z aż miliardem kolorów, H D R dziesięć plus i odświeżaniem na poziomie stu dwudziestu herców. Jeżeli chodzi o procesor, no to jest to MediaTek Dimensity siedem tysięcy pięćdziesiąt, który sparowany jest tu z ośmioma gigabajtami pamięci RAM i dwustu pięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami miejsca na dane, które możemy sobie rozszerzyć za pomocą karty microSD. Bateria tutaj to pięć tysięcy miliamperogodzin, a ładuje się ona z mocą sześćdziesięciu siedmiu watów. Małym bonusikiem jest natomiast to, że w cenie tysiąca osiemset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych jest to jedno z bardzo niewielu urządzeń, które może poszczycić się zakrzywionym ekranem. Jeżeli więc lubicie taki design, Oppo jest dla Was. Zestawienie kończymy kolejną niedawną premierą, a mianowicie Redmi Note trzynaście Pro pięć G. Tutaj wymienianie zalet koniecznie trzeba zacząć od świetnego ekranu, który w tym wypadku jest panelem AMOLED z sześćdziesięcioma ośmioma miliardami kolorów o rozdzielczości półtora K z szybkim odświeżaniem sto dwadzieścia herców i Dolby Vision.
Dalej mamy szybki procesor Snapdragon siedem S generacji drugiej, od ośmiu do szesnastu gigabajtów pamięci RAM i aż do pięciuset dwunastu gigabajtów miejsca na dane. Co więcej, główna matryca w tym smartfonie to stabilizowana optycznie jednostka o rozdzielczości aż dwustu megapikseli. Bateria ma tutaj pięć tysięcy sto miliamperogodzin i ładowana jest z mocą sześćdziesięciu siedmiu watów, a w telefonie znalazło się miejsce na takie funkcje jak chociażby głośniki stereo czy złącze mini jack. A to wszystko w telefonie, który waży jedynie sto osiemdziesiąt siedem gramów. Dlatego właśnie na swojej półce cenowej Redmi Note trzynaście Pro pięć G jest dzisiaj jednym z najmocniejszych zawodników. Tak więc wygląda nasze zestawienie do dwóch tysięcy złotych. Dajcie znać, który z telefonów z listy podoba Wam się najbardziej. My tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!